Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie przy mikrofonie Danuta Stefanko. W dzisiejszej audycji usłyszycie drugą część rozmowy z lektorką języka polskiego z delegatury Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej Samantą Busiło. Wcześniej mieliście Państwo okazję dowiedzieć się o programie Studiuj i badaj po polsku, który stworzył dla młodych naukowców i studentów płaszczyznę do zdobywania nowej wiedzy oraz wymiany doświadczeniami, a także o polsko-ukraińskiej współpracy akademickiej. Z kolei dziś usłyszycie między innymi o znaczeniu znajomości języka polskiego dla studentów z Ukrainy na polskich uczelniach, o nowej inicjatywie Przykarpackiego Uniwersytetu Narodowego imienia Wasyla Stefanyka oraz Uniwersytetu w Siedlcach pod tytułem Strefa Przekładu, a także o postaci polskiej pisarki Aurelii Wyleżyńskiej. Pozostańcie z nami. Wydaje mi się, że podobne inicjatywy są też ogromną zachętą i motywacją dla młodych naukowców, dla studentów, ale też taką płaszczyzną, gdzie można zdobyć doświadczenie bezcenne od starszych kolegów.
Tak, no tutaj dla nas też jest wielką radością i zaszczytem, że patronem całego wydarzenia, opiekunem naukowym był właśnie profesor Stanisław Dubisz z Uniwersytetu Warszawskiego, że była z nami pani doktor Beata Katarzyna Jędryka z Uniwersytetu Warszawskiego, profesor Ałła Krawczuk z Uniwersytetu Lwowskiego, właśnie doktor Agnieszka Jasińska z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej. I tak naprawdę, tak jak pani redaktor wspomniała, uczestnicy warsztatów, którzy reprezentowali różne dziedziny i różne specjalizacje. To nie byli tylko studenci studiów humanistycznych, ale też nauk ścisłych, inżynieryjnych i że ci studenci mogli też uczyć się od siebie, korzystając właśnie z własnych doświadczeń. No mówimy bardziej o młodych naukowcach, bo studenci tutaj może jeszcze mieli mniejsze doświadczenie, ale jeśli mówimy o tych grupach, o warsztatach skierowanych do młodych naukowców, które się osobno odbywały, to tam rzeczywiście ta wymiana doświadczeń, wiedzy związanej też właśnie z udziałem w grantach, bo naukowo-badawczych, bo <laughs> można powiedzieć, że dla współczesnego studenta i naukowca i w ogóle w środowisku akademickim mamy do czynienia z takimi talentami na polu dydaktyki, na polu właśnie nauki, badań naukowych, no ale też osobnym talentem jest na pewno właśnie umiejętność organizowania projektów naukowo-badawczych, planowania, opisywania, wyszukiwania możliwości finansowania tych badań, bo wiemy, że no niestety bez finansowania wiele badań nie mogłoby się odbyć, więc to są wszystko kompetencje, których trzeba się nauczyć, trzeba je zdobyć.
No i o tym też powinien pamiętać uniwersytet, który planuje taką ścieżkę edukacyjną dla swoich studentów, później młodych naukowców, a nie zawsze jeszcze uniwersytety właśnie tak szybko reagują na, powiedzmy sobie, potrzeby rynku, tak to można powiedzieć. I tutaj na pewno ten projekt, ten program pod tym względem jest bardzo innowacyjny, bo muszę powiedzieć, ja już jestem ponad dwadzieścia parę lat w dydaktyce i właśnie w programach szkoleniowych z zakresu języka skierowanych i kultury, skierowanych też do studentów, właśnie do studentów z Ukrainy i do nauczycieli. I widzę, że w większości są to kursy z zakresu języka ogólnego, czasami kursy z zakresu języka specjalistycznego, języka medycyny, języka prawa, najczęściej jednak medycyny, ale takich kursów z zakresu języka polskiego do celów akademickiego naprawdę żaden z ośrodków otwartych, czy właśnie stypendiów, w formie stypendiów, czy w formie jakichś takich grantów nie proponował. Jeżeli to były to takie wewnętrzne kursy dla studentów, którzy już podjęli naukę, prawda, i to też jest w dalszym ciągu rozwiązanie niezbyt popularne, a potrzeba jest ogromna, bo jak pokazują wyniki badań, ponad połowa, prawie sześćdziesiąt procent lektorów, którzy już też pracują jako wykładowcy, ale też jako lektorzy na uczelniach wyższych, w kilkunastu ośrodkach, w których przeprowadzałam to badanie, oceniają, że studenci rozpoczynający naukę opanowali język polski w większości na poziomie B jeden. To znaczy, że są, jest bardzo liczna grupa, która nawet nie opanowała poziomu B jeden, no i naprawdę nieliczna grupa, która jest na poziomie B dwa, a to jest właśnie taki poziom startowy tak naprawdę dla studenta, który rozpoczyna edukację na pierwszym roku studiów. Zresztą ankieta przeprowadzona wśród samych studentów na Uniwersytecie Warszawskim, którzy byli uczestnikami kursu językowego, a już ukończyli jeden, dwa albo trzy, czasami cztery semestry studiów na Uniwersytecie Warszawskim, studiów w języku polskim, nie w języku angielskim, bo takie też są, to trzydzieści cztery procent studentów objętych tym badaniem napisało, że nie potrafi streścić artykułu naukowego, prawda? No wydaje się, że to jest taka podstawowa umiejętność, która polega i nie tylko na znajomości języka, ale też na właśnie umiejętności krytycznego myślenia i tutaj uruchamiają się bardzo różne kompetencje językowe, więc widać, że nie tylko skala, że tylko liczba studentów, którzy studiują w tej chwili w Polsce, czy właśnie liczba programów skierowanych do młodych naukowców, do naukowców z Ukrainy w ogóle, świadczy o tym, że trzeba tym tematem się zajmować, ale tak naprawdę też właśnie zastane kompetencje językowe, które są przeszkodą bycia uczestnikiem w takim procesie dydaktycznym i bycia w ogóle uczestnikiem wspólnoty akademickiej, prawda, że ci studenci mogą się po prostu czuć wykluczeni albo tworzyć własne grupy i no wiemy, że to niczemu nie służy, prawda? Ta wspólnota akademicka powinna rzeczywiście być taka międzynarodowa. Więc jest to bardzo ważny temat i można powiedzieć, że ten projekt naprawdę jest takim tutaj taką awangardą glottodydaktyczną i awangardą akademicką, więc jesteśmy bardzo dumni i możemy powiedzieć, że i wyniki ankiet satysfakcji i ewaluacja w ogóle tego projektu pokazała, że można powiedzieć, jest uwieńczony sukcesem. Powstał program, specjalny program nauczania, który został też wysoko przez studentów, przez uczestników, studentów i młodych naukowców oceniony. Więc oczywiście mamy jakby na uwadze, co można byłoby zmienić, jak to można byłoby rozwinąć. Jest niewiele podręczników. Takie pierwsze podręczniki do języka polskiego jako akademickiego już powstały i są to bardzo dobre rozwiązania, które można z powodzeniem polecać, ale na pewno jest potrzeba jeszcze do stworzenia wielu materiałów i właśnie wielu rozwiązań też takich systemowych na polskich uniwersytetach, żeby pamiętać o tej ścieżce, takiej ścieżce edukacyjnej włączającej studenta z doświadczeniem migracji, nie tylko studenta z Ukrainy, ale tak naprawdę studenta z doświadczeniem migracji, a mamy z roku na rok coraz więcej studentów cudzoziemskich w Polsce.
Było to piękne podsumowanie inicjatywy z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, a już na początku dwudziestego piątego roku jest zapowiedź właśnie nowej inicjatywy Strefa Przekładu. Jakby Pani właśnie opowiedziała naszym słuchaczom, na czym ta inicjatywa polega i też zapraszamy serdecznie do udziału.
Rzeczywiście nie poddajemy się i co rok oferujemy naszym studentom i studentom z zaprzyjaźnionych uniwersytetów, ale też tym razem młodym naukowcom, ale młodym tłumaczom, którzy nie mają na swoim koncie jeszcze publikacji drukiem jakiegoś właśnie przekładu literackiego, tylko dopiero może zaczynają swoją przygodę z tłumaczeniem. W tym roku oferujemy warsztaty z zakresu przekładu literackiego. I no jest to, nie ukrywamy, nie są to dla nas zupełnie nowe doświadczenia, bo za sobą mamy już trzy edycje konkursu, na przykład literacki, ogólnoukraińskiego, właśnie akademickiego konkursu Noc Tłumaczy. W zeszłym roku uczestnicy konkursu tłumaczyli poezję Herberta, dwa lata temu prozę Józefa Mackiewicza, wcześniej poezję no, wybitnych polskich wieszczy, można powiedzieć. Już nie będę zdradzać tutaj wszystkich nazwisk, między innymi właśnie trudną poezję do tłumaczenia Norwida.
I tak pomyśleliśmy, dojrzeliśmy do tego, że może formuła konkursu jest troszkę za ciasna dla nas i przydałaby się taka możliwość konsultacji z mistrzem i własnego tworzenia pod okiem eksperta, żeby też w czasie tego wydarzenia czegoś się nauczyć. I w tym roku zapraszamy dwadzieścia cztery osoby do udziału w warsztatach tłumaczeniowych, które będą miały miejsce, będą się odbywać od marca do czerwca pod okiem tłumaczy doświadczonych z języka polskiego właśnie na język ukraiński Andrija Pawłyszyna, Walerego Butewicza i Natalii Tkaczyk, którzy też nam towarzyszyli już w konkursie Noc Tłumaczy w roli jury. W tym roku będziemy tłumaczyć, będziemy razem czytać kroniki wojenne mało znanej pisarki polskiej Aurelii Wyleżyńskiej, a potem te fragmenty przetłumaczone przez uczestników konkursu będą opublikowane drukiem. Nigdy ta proza nie była jeszcze tłumaczona na język ukraiński. Tak naprawdę kroniki wojenne z rękopisów zostały wydane po raz pierwszy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest to pisarka na nowo odkrywana na polskim rynku wydawniczym przez polskiego czytelnika i wydaje mi się, że też ciekawa osobowość dla czytelnika ukraińskiego. Sama urodziła się na Podolu, mieszkała też w Lwowie, była związana w swoim życiu i z Lwowem, i z Krakowem, i z Warszawą, i z Paryżem. I w tych fragmentach odnajdziemy obraz właśnie tych miast. No i niestety odnajdziemy właśnie obraz drugiej wojny światowej, więc to też jest trudne doświadczenie szczególnego cierpienia, jakie niesie ze sobą wojna, widzianego oczami kobiety, silnej kobiety, ambitnej kobiety z lat trzydziestych, czterdziestych i może, może to też być takie ważne doświadczenie dla ukraińskiego czytelnika czy ukraińskiej czytelniczki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc szczególnie zapraszam i serdecznie zapraszam wszystkich chętnych na stronę projektu. Na stronie, na Facebooku można znaleźć stronę Polonistyka P N U i tam też jest ogłoszenie. Na tej stronie jest regulamin, są też fragmenty utworu do przetłumaczenia, ale jeśli Państwo nie chcą wziąć udziału w warsztatach, to w ramach tego programu też oferujemy cykl pięciu otwartych wykładów i pierwszy odbył się wczoraj. To był właśnie wykład, który wprowadzał w świat tutaj i twórczość Aurelii Wyleżyńskiej, taki wykład historyczno-literacki, a kolejne wykłady już będą poświęcone translatoryce i będzie mówić o tłumaczeniu prozy Dukaja właśnie Andrzej Pawłyszyn, o tłumaczeniu utworów Herberta Walery Butewicz i w ogóle o tłumaczeniu wspomnień wojennych na przykładzie wspomnień Karoliny Lanckorońskiej i Natalia Tkaczyk, więc jest to na pewno ciekawa propozycja nie tylko dla osób, które chcą tłumaczyć, ale też dla osób, które są zainteresowane polską literaturą, polskim językiem. Te wykłady będą otwarte i na pewno też Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego, które objęło patronatem, za co bardzo dziękujemy, i właśnie szczególnie Radio C K P I D E, to wydarzenie, ten program, na pewno też gdzieś jakaś informacja się pojawi i będzie można też znaleźć linki, czy zaproszenie, czy ogłoszenie dotyczące następnych, kolejnych odsłon wykładów otwartych.
Radio C K P I D E.
Przypominam, że naszym gościem była lektorka języka polskiego z delegatury Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej Samanta Busiło. Dziękujemy naszej współrozmówczyni za owocną pracę na rzecz rozwoju polsko-ukraińskiej współpracy akademickiej. Jak widzimy, Polacy i Ukraińcy mają dużo wspólnego, to też cenną jest współpraca na różnych płaszczyznach, w tym też w dziedzinie naukowej, kulturowej czy akademickiej. Zapraszamy również do wysłuchania pierwszej części rozmowy na profilach Radia C K P I D E na SoundCloudzie i platformie Spotify. Życzymy Państwu owocnego zakończenia tygodnia oraz miłego, spokojnego weekendu. Do usłyszenia. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych.